Ja na drugim kółku podjeżdżałem, to mało kto podjeżdżał już, nie?
Po pierwsze jechałeś 140. To podjeżdża to mężczyzna.
Wiem, żeby nie czekać na nich.
Bo Sigma tam przyjechał. Nie wiem czemu, nie, to ja mówię, że on tam.
Samochodu nie dajesz?
No właśnie,
Jedziemy, pojedziemy i wtedy tam.
Tylko jedno cieszę się.
Nie,
Ty, prezes. Tak się tego, tylko moja córka będzie
Tak jest. Komisja sędziowska zapisuje tutaj. Do wyścigu. Dobrze. Tu pan Józiu, weteran kolarstwa polskiego. Tak jest. <laughs> Dobra. Dobrze. Tak jest. Tu trwają prace przy nagłośnieniu. Tak jest.
Nie masz jeszcze jednego tego?
Tak, proszę spojrzeć, co z człowieka robię, czyni.
No. Tu kolega jakieś dopingowe napoje spożywa.
No właśnie.
<laughs>
Dziękuję.
Tu trwają przygotowania do mocowania numeru startowego. <laughs>
To jest nawet za duża 500. Ja mam Gianta TCR-a na szosę.
Aha, no bo każda dziura to
Dopingowy, tak.
To mam 460 dopingu, a normalnie jest 480, nie? 440 jest dopingu.
Ale nie, to z tyłu też masz, tak?
To są rowery dla nas.
No.
Kurde.
Grzesiu, jadę to ten, poprzedłużać jeszcze.
O, widzisz. Patka.
Jedź w stronę Cieśli teraz, tą drogą, bo
No, jak to dobrze, jak się ma ze sobą sponsora, nie? <laughs>
Serwis. Ale słuchaj, ale który miejscu na Palice to tak, teraz jest. Tak, to teraz jest w kierunku Sycowa. Nie, jedź po
Proszę. No, to teraz tam są drogi asfalty takie bardzo fajne, tam nad morzem wszystko jest wyremontowane. Może nie wszystko, ale duże.
No dobra.
No tego typu,
Ale u nas te ścieżki rowerowe rowerystką się okazało, że jest wbrew normom Unii, jest przecież jaja już są.
My jechaliśmy w Polsce, to nie chcę tam przejść.
Weź Jacek, to my nie startujemy.
Jacek, kurde, po co ten numer?
Nie? O, tu jest typowo czasowy.
Normalnie pojedziesz na nie ma tu zaraz tam wjazd. Znam kasjera.
Ty, no to lepiej
kasjera.
O, tu jest mój kolega Grzegorz, tak, gdzieś pewnie dzwoni do żony, że się spóźni na obiad.
Zapomniałem kask, okulary, rękawiczki.
Aha, kask zapomniałeś? To co, przywiozą ci?
No nie wiem, tam pojechał.
Aha.
Marek zapomniał
przewodu.
Przewodu.
No, mówi, że jedzie po przewód. Ja mówię, trzeba było powiedzieć, ja mam taki długi, to wziął ci.
Czym ja mogę zachwycić człowieka, jak on przyjdzie, że ja mu sprzedaję felgę? No niczym. Lepiej się sprzedaje, bo lepszy sprzęt jest. Tańsze. No ładniejsze, ja wiem, no po prostu mniej pstrokate te ramy, inny styl malowania.
No te kurde teraz, co będą na ten rok.
O. Michaś startuje z numerem jakim? 30.
O, Buźka. Pozdrawiam wszystkie piękne dziewczyny w okolicy. No i trochę dalej za okolicę, nie zamierzam.
Tam, gdzie dojedziemy.
Tak. A my będziemy jechać normalnie, nie przerywając stopu. Bo zwycięstwem jechać.
Tak jest. I tu też mamy weteranów kolarstwa polskiego. O, pana Kazia i pan Zdzisław, tak jest.
Zdzisław. Z Wołowa przyjechał.
Z Wołowa przyjechał specjalnie na zakończenie sezonu do Oleśnicy.
Na zaproszenie Kazimierza.
Bardzo nam miło, tak. Pan Kaziu jako dobry kolega zaprosił kolegę z Wołowa.
Piękna pogoda.
Tak jest. Dobra.
Zaciągnę to.
Startują już?